No, żeby z formalności stało się zadość, to się przedstawię na wszelki wypadek, chociaż <laughs> się znamy. Marek Ciesielczyk, radny tarnowski. Chciałem przedstawić dzisiaj dwie sprawy. Jedna to sytuacja w Tarnowskim Pałacu Młodzieży. trzydziestego stycznia odbyło się spotkanie dyrektora Pałacu Młodzieży Jerzego Kosiby z przedstawicielami rodziców, dokładniej mówiąc z Radą Rodziców, chociaż nie do końca można zapewne ją tak nazwać, o tym za chwilę. Rodzice przedstawili szereg zarzutów. Prawdę powiedziawszy, byłem trochę zszokowany relacjami pomiędzy dyrektorem a rodzicami, ponieważ no, atmosfera była naprawdę napięta. Rodzice skarżyli się, że mimo iż w październiku wybrali Radę Rodziców, dwa miesiące później dyrektor oświadczył, że jest ona nielegalna ze względów formalnych i oskarżyli dyrektora o to nawet, że zmierza to w tym kierunku, aby w kwietniowym konkursie, bo w kwietniu odbędzie się konkurs ponownie na, na dyrektora, aby w kwietniowym konkursie rodzice nie mieli przedstawicieli w komisji konkursowej, jako że ta rada jest, no jak widać, nieprzychylna dyrektorowi. Ten konflikt ma rozstrzygnąć kuratorium oświaty, gdzie rodzice będą składali skargę na tę decyzję i będą dążyć do tego, aby ta rada była, była formalnie radą rodziców. Konflikt ten właściwie bazuje na zarzutach, które mają charakter matematyczny. Mnie osobiście zaskoczyła, zaskoczył merytoryczny naprawdę charakter zarzutów, matematyczny wprost. Przewodniczący Rady Rodziców, pan Grzegorz Mazur, opracował tego typu raport. On jest dostępny w całości, w, w, tutaj przekazuję skrót tego raportu, natomiast całość jest dostępna na stronie w w w kropka zjednoczeni dla Tarnowa kropka p l. Na samym dole strony jest ten raport w P D F-ie. Pan Mazur zarzuca i popierany jest w tych zarzutach przez Radę Rodziców, zarzuca między innymi, że w ciągu dziesięciu lat dyrektorowania pana Kosiby spadła aktywność Pałacu Młodzieży. Pisze między innymi, zmienia się kurcząc i ograniczając swój potencjał. Likwidacji uległo wiele cennych i zasłużonych pracowni, ilość godzin do dyspozycji naszych dzieci drastycznie spadła. I tutaj, tutaj podana jest liczba. W ciągu ostatnich dziesięciu lat liczba godzin nauczycielskich zdaniem przewodniczącego Rady Rodziców spadła, spadła dwukrotnie. W porównaniu dwa czternaście, dwa piętnaście do dwa dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery liczba pracowni i sekcji spadła trzykrotnie.
Zaś liczba nauczycieli w ciągu dziesięciu lat spadła dwukrotnie z siedemdziesięciu dziewięciu do czterdziestu sześciu. Przewodniczący pisze też, spadek oferty edukacyjnej Pałacu Młodzieży wpływa niekorzystnie na wykorzystanie możliwości lokalowych tej placówki, co w konsekwencji generuje olbrzymie straty ekonomiczne. I porównuje placówkę podobną w Nowym Sączu do placówki tarnowskiej. Porównując aktywność, stwierdza, że ten stosunek ilościowy, jakościowy wyraża się stosunkiem liczbowym dwadzieścia siedem do siedmiu na niekorzyść Tarnowa. Także padają zarzuty o niepotrzebną, zdaniem rodziców, utylizację sprzętu Pałacu Młodzieży oraz zmiany statutowe, które niekorzystnie zdaniem rodziców wpłynęły na działalność Pałacu Młodzieży, mianowicie wykluczenie z udziału w zajęciach studentów do dwudziestego szóstego roku życia oraz likwidacja samorządu wychowanków. Także przytaczane są zarzuty kuratora oświaty, który kwestionuje udział w Radzie Rodziców żony dyrektora. Także rodzice przypominają konflikt dyrektora z Młodzieżową Radą Miejską kilka, kilka lat temu. Okazało się, bo byliśmy tam jako radni, przedstawiciele Rady Miejskiej, dowiedzieliśmy się, że ja akurat nie jestem członkiem Komisji Oświaty, ale się dowiedziałem, że w ciągu trzech lat dyrektor w ogóle nie brał udziału w pracach Komisji Oświaty. No i być może przez to my nie mieliśmy pojęcia o tym, co się tam dzieje. Moim zdaniem tą, tą sprawą powinna się zająć nie tylko Komisja Oświaty, ale i Komisja Rewizyjna oraz Kuratorium Oświaty. Kuratorium Oświaty zresztą już się zajmuje po tej skardze, która ma być złożona, czy już jest złożona przez, przez rodziców. I jeżeli ta sytuacja moim zdaniem nie ulegnie poprawie, to być może dojdzie do realizacji pomysłu sprzed kilku lat, kiedy to władze miasta planowały nawet zlikwidować Pałac Młodzieży. Jak już powiedziałem, pełny raport znajduje się na stronie w w w kropka zjednoczeni dla Tarnowa kropka p l na dole strony. Drugą sprawą jest bardzo ciekawy sondaż, którego wyniki dopiero co się ukazały na stronie Instytutu Wolności Gospodarczej Ronalda Reagana. I tutaj możemy porównać te wyniki z sondażem, który, który zresztą Radio Kraków prezentowało, sondażem pracowni Ibris. Po, po, popularność czy poparcie pani Anny Pieczarki daje jej pierwsze miejsce, zajmuje pierwsze miejsce z poparciem dwadzieścia cztery procent. Mówimy oczywiście o wyborach, przyszłych wyborach na prezydenta miasta. Drugie miejsce zajmuje pan Jakub Kwaśny, Nasze Miasto Tarnów dwadzieścia jeden procent, trzecie pan Zbigniew Kajpus z Koalicji Obywatelskiej dziewiętnaście procent, Marek Ciesielczyk, czyli mówiący te słowa z uczciwości dwanaście procent i ostatnie miejsce, podobnie zresztą jak w sondażu I B R I, zajmuje pan Krzysztof Rodak pięć procent. No i też się powtarza tutaj liczba tych niezdecydowanych, bo było osiemnaście, jest dziewiętnaście. To jest dosyć duża liczba, czyli co piąty tarnowianin jeszcze nie wie, na kogo zagłosuje. Jaki stąd wniosek? Niekoniecznie pani Pieczarka może przejść do drugiej tury, chociaż na razie to wszystko na to wskazuje, bo jednak notowania PiSu spadają, jak widać, i być może dwaj pozostali kandydaci, czyli pan Kwaśny i ja tu nie twierdzę, że pan Kajpus będzie, bo oczywiście tam są różne kandydatury, prawdopodobnie pani Mękal będzie tym kandydatem Koalicji Obywatelskiej, ale nie sądzę, żeby tu wyniki odbiegały od, te, od tego sondażu. Prawdopodobnie z panią Pieczarką będzie któryś konkurował z tych dwóch kandydatów, ale gdyby notowania PiSu spadły, to być może będziemy mieli ciekawe, ciekawą rywalizację między panem Kwaśnym i jakimś kandydatem Koalicji Obywatelskiej. No o sobie co ja mogę powiedzieć, że jak się spojrzy na te wyniki, to niewątpliwie dosyć dużo będzie zależało od, od elektoratu mojego, dlatego że nie jest powiedziane, że ten wynik będzie utrzymany. Pomiędzy, mówię o rywalizacji między panem Kwaśnym a kandydatem Koalicji Obywatelskiej. Jeżeli, jeżeli to poparcie będzie wzmocnione na przykład poparciem tych pozostałych kandydatów, a przede wszystkim moim, wówczas być może do drugiej tury przejdzie ten kandydat, który będzie miał, który uzyska takie dodatkowe poparcie. No jeżeli chodzi o odnotowania pana Rodaka, no to, no to tak sądzę, że on już tutaj wypadł z gry, zwłaszcza że przedwczoraj opuściło go kilku bardzo istotnych kandydatów, włącznie z przewodniczącymi rad osiedli, którzy wydali komunikat, że cofają poparcie dla pana Rodaka. I ja bym tutaj, gdybym miał radzić sympatykom pana Rodaka, to powiedziałbym tak, żeby zastosowali model amerykańskich prawyborów, czyli żeby ten kandydat o najmniejszym poparciu wycofał się i przekazał swoje poparcie dla kandydata najbliższego mu programowo. Jak powiedziałem, no duże znaczenie będzie miało też te dziewiętnaście procent niezdecydowanych, bo te głosy mogą się różnie rozłożyć. No zobaczymy, jak dalej, czy będzie się rozkładało to poparcie, być może będą jakieś realizowane następne sondaże i bardzo ciekawe będzie, jak, jak się będzie kształtowała rywalizacja tych głównych kandydatów. To by było chyba tyle. No i oczywiście zapraszam na kolejne, kolejne tego typu konferencje, które mam nadzieję będą także poświęcone sondażom. Nasze miasto stało się tutaj punktem zainteresowania Instytutu Warszawskiego.
Wcześniej I B R I z nami się zainteresował. Myślę, że będą kolejne sondaże. Dziękuję bardzo za uwagę. No i do zobaczenia.
Ja mam jeszcze.